Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Ja mam na imię Weronika. No i cóż, dzisiaj sobie pokontynuujemy na Waszą też prośbę temat drenażu limfatycznego. W ostatnim filmie pokazywałam, jak poradzić sobie z opuchniętymi nogami, kostkami, kolanami w takich temperaturach, jakie obecnie w naszej strefie czasowej właśnie się pojawiają, czyli jest gorąco, zaczyna się lato. No i możemy właśnie zauważać u siebie taki zespół zmęczonych nóg, czy pojawiają nam się obrzęki. I to samo się dzieje właśnie z naszymi kończynami górnymi, czyli z naszymi rękami. Dzisiaj pokażę Wam, jak, jak właśnie samodzielnie sobie tutaj te rejony obmasować. Ale zanim przejdziemy do wspólnych ćwiczeń, do wspólnego masowania, to chciałam Wam bardzo, bardzo gorąco podziękować za wszystkie komentarze. Naprawdę cudownie jest czytać od Was te wiadomości. Zawsze proszę o chwilę cierpliwości, jeżeli nie nadążam na bieżąco odpowiadać, ale staram się, żeby do każdego z Was się też zwrócić osobiście i powoli docierać do tych, do tych komentarzy. A też chciałam się odnieść do komentarzy, które pojawiają się pod niektórymi filmami, w których piszecie mi, że przynudzam, że ględzę, że za długie te wstępy, no i że to nudy generalnie są. Albo poprawiacie mnie, że tak się nie mówi, mówi się tak, źle odmieniam, tak się w ogóle nie odmienia, tego się używa, tam to się nie używa, albo że mam stopy platfusy na przykład. No więc kochani, tak, to się wszystko zgadza. Ja się po prostu na to zgadzam. Te komentarze mogą się dalej pojawiać, ja na to nie mam wpływu. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, że ja Was zapraszam do tej swojej przestrzeni tutaj, dzieląc się z Wami wiedzą, którą uważam za najlepszą na ten moment, którą ja mam poprzez pracę z własnym ciałem, z własnymi różnymi dysfunkcjami, nazwijmy to tak, z tym, co wyszukam w sieci i uważam, że jest wartościowe. Bardzo często korzystam z inspiracji innych nauczycieli czy fizjoterapeutów, albo tych, z którymi ja pracuję na co dzień ze swoim ciałem. Więc robię to z intencją taką, żeby się podzielić z Wami tą wiedzą.
I tak naprawdę interesuje mnie najbardziej to, jak to na Was zadziała, na ile to jest skuteczne. Korzystajcie z tego, jeżeli czujecie, że to jest coś dla Was, po prostu Was zapraszam do tej mojej przestrzeni, bierzcie to, co chcecie. Jeżeli czujecie, że no, te komentarze o tym, że nudzę, ględzę i te wszystkie inne, które zamieszczacie, które również się znajdują pod filmami, no to okej. Ja nie będę na nie odpowiadać, ja je po prostu tak zostawię. A dzisiaj zajmiemy się naszymi rękami, które mają jakby podobne objawy przy wysokich temperaturach, czyli też tendencję do puchnięcia możemy zauważać. Zbiera nam się płyn limfatyczny pod wpływem tego, że naczynia się po prostu rozszerzają. Kiedy zauważamy, że te nasze ręce robią się ciężkie, często tutaj też pytaliście o co tu zrobić z pelikanami, tak? Tak zwane pelikany, czyli tutaj te miejsca, które robią się takie obwisłe. No to pierwszym krokiem w moim odczuciu i z mojej wiedzy jest to, żeby popracować właśnie z odprowadzeniem płynów limfatycznych. I dzisiaj to będzie właśnie taki film, a w, jakby w drugim kroku popracować troszkę nad mobilnością barków, nad odsztywnianiem powięzi i nad pracą z mięśniami. I to sobie zrobimy w kolejnym filmie, na który już dzisiaj Was serdecznie zapraszam. Zanim zaczniemy dzisiejsze ćwiczenia, to zobaczcie, jeszcze pokażę Wam wariant tego masażu dla osób, które mają trudność z utrzymaniem ręki przez jakiś czas w taki sposób. Więc zobaczcie, jak można sobie z tym poradzić. Więc zobaczcie, tutaj y, możemy wykorzystać na przykład stół. Jeżeli nasze ręce są bardzo zmęczone i czujemy, że nie jesteśmy w stanie sobie y, tej ręki utrzymać w powietrzu, to pod, podchodzimy z krzesłem do stołu, opieramy ręce na stole, tak żeby się poczuć komfortowo. Można nawet wziąć sobie poduszki, tak? I ja zaraz będę prowadzić ten masaż y, krok po kroku, ale Wy możecie już się ułożyć y, przy stole, jeżeli czujecie, że Wasze ręce potrzebują takiego miejsca do odpoczynku, więc bez wahania y, trzeba sobie stworzyć komfortową dla siebie przestrzeń i wtedy można masować, ta ręka jest y, oparta, a tu sobie możemy spokojnie pracować y, z naszą ręką, tak jak potrzebujemy, odwracać ją, odpoczywać, kiedy potrzebujemy, wracać do masażu. Więc komfort też jest bardzo, bardzo ważny przy każdych ćwiczeniach, przy każdej pracy z ciałem. Więc zadbajcie o to, jeżeli czujecie, że to Wam jest potrzebne.
No więc tak, co najpierw? Zanim zaczniemy sobie tutaj z tym płynem limfatycznym pracować, to najpierw połóżmy dłonie mniej więcej na wysokości tutaj żołądka, powiedzmy to, czyli tuż pod żebrami. Tutaj w tym obrębie znajduje się bardzo dużo węzłów chłonnych, które nie są wyczuwalne jakby pod, pod naszymi palcami, są troszeczkę głębiej, ale poprzez oddech my możemy je zaktywować do pracy, bo nam są węzły chłonne potrzebne. Czyli kładziemy dłoń, tak żeby poczuć przeponę dłonie. Robimy wdech i z wydechem delikatnie dłońmi dociskamy. Jakbyśmy się chcieli dostać troszkę głębiej. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I wydech. I ostatni raz. I wydech. I wystarczy. I teraz przejdziemy sobie do rozmasowania węzłów chłonnych tutaj w okolicy obojczyka. Te węzły chłonne znajdują się nad obojczykiem i pod obojczykiem. I można sobie dłoń tak ustawić, żeby obojczyk był powiedzmy między palcami i wykonać kilka takich okrężnych ruchów. Z tego co wyczytałam, to między pięć a osiem ruchów jest potrzebnych. Nie za mocno, bo te węzły chłonne są dość blisko. Czasami możemy je wyczuć. I wystarczy. I na drugą stronę. I wystarczy. I teraz przejdziemy sobie do masażu ym, węzłów chłonnych, które są zlokalizowane tutaj przy uszach i w szyi. I znowu rozdzielamy sobie tak palce. Wsuwamy je tutaj i możemy zrobić jednocześnie pięć do ośmiu kółek, tak żeby zastymulować węzły chłonne. I wystarczy, to oczywiście jest też bardzo fajny masaż dla naszej szyi i dla powięzi tutaj, która jest też zlokalizowana w tym miejscu. I teraz węzły chłonne pod pachami. Dłonią całą, staramy się całą dłonią przenieść pod pachę i zrobić takich trzy do pięciu kółek. Znowu nie za mocno, to nie ma być mocny masaż. Jest ucisk, ale nie za mocny. I w drugą stronę, pod drugą pachę.
I też pojawiają się pytania, co jeśli nie mam węzłów chłonnych? Czy te ćwiczenia też są dla mnie? Czy ja mogę robić taki masaż? Czy ja mogę robić taki drenaż limfatyczny? To oczywiście zachęcam w pierwszej kolejności, żeby się skonsultować z lekarzem swoim, bo on zna jakby y, historię tego, co się wydarzyło w waszym organizmie i będzie umiał odpowiedzieć na to pytanie. Y, Wyczytałam jeszcze, że jeżeli po, na przykład y, mieliśmy usunięte węzły chłonne po jednej stronie, po drugiej stronie są zdrowe, to możemy sobie przekierować tutaj y, płyn limfatyczny właśnie do tej zdrowej części, czyli przenieść go. Powiedzmy, że mamy zdrowe węzły chłonne pod prawą pachą, to możemy sobie tutaj przenosić ten płyn limfatyczny właśnie do tej zdrowej części. Czyli jeżeli, jak będziemy masować lewą rękę, to potem możemy przenieść cały ten płyn limfatyczny pod prawą pachę do węzłów chłonnych. I teraz przejdźmy jeszcze do węzłów chłonnych w pachwinie i też delikatnie sobie zastymulujmy te węzły chłonne. pięć do ośmiu kółek i wystarczy. I teraz zrobimy taki masaż boku ciała, czyli z, z góry do dołu, tak jakbyśmy troszkę chcieli odprowadzić do tej pachwiny bok ciała. Uwolnić stąd trochę płynu, przemieścić go i wystarczy. I teraz yy, przemasujemy sobie górną część ramienia. Yy, tutaj jakbyśmy tak takimi kołami całą dłonią masujemy takimi kołami, żeby kończyć ruch jakby pod pachą, czyli zabieramy i do pachy, zabieramy i do pachy. Takie nie za mocne głaskanie. Tutaj pamiętamy o tym, że i sięgamy tak daleko, jak możemy, na tyle, ile jakby pozwala nam ta ręka. Pamiętamy, że naczynia układu limfatycznego są dość blisko pod skórą.
Jakieś polowanie tam się odbywa. Więc nie musimy mocno dociskać. Nie musimy mocno. Poza tym naczynia układu limfatycznego są bardzo yy, drobniutkie, bardzo delikatne i wąskie. I wystarczy. I teraz będziemy sobie pracować yy, z tą częścią tutaj. Yy, I mamy takie cztery obszary. Wnętrze, góra, tył i spód. I każdy z tych obszarów będziemy w taki sposób tutaj masować, czyli w górę i do pachy. Tutaj też około między osiem a dziesięć takich ruchów, powiedzmy. Chyba że czujemy, że te, w tym obszarze jest dużo płynu zgromadzonego. I teraz góra. Tutaj kolejność, czy będziemy robić bok, tył, górę, dół, to jest obojętne. Chodzi o to, żeby zadbać o każdą z tych, z tej, z tego obszaru. I teraz tył, można unieść rękę. Zabieramy i do pachy. Można sobie też, ja to w poprzednim filmie, kiedy masowaliśmy, robiliśmy drenaż nóg, można sobie troszkę oliwki dać na dłoń, żeby ten poślizg był wygodniejszy. No i teraz tutaj to, co na, nazywane jest pelikanami. I ten obszar właśnie ze względu na grawitację, yy, on z-, może zbierać bardzo dużo płynu limfatycznego, bardzo dużo. Więc tu możemy zatrzymać się troszeczkę dłużej i trochę więcej popracować z tym obszarem. W każdej chwili, jeżeli poczujemy, że ta ręka, która masuje, albo ta, która jest masowana, potrzebuje odpocząć, to robimy sobie przerwę koniecznie. Jeżeli ćwiczymy przy stole, tak jak to pokazywałam wcześniej, to też prostujemy ręce, pozwalamy im odpocząć. I wystarczy. I teraz delikatnie opracowujemy sobie łokieć, czyli masujemy takim okrężnym ruchem. Tutaj przy kostkach i ścięgnach jest dużo szczelin, w którym, w których ten, y, płyn limfatyczny może się, y, powiedzmy, schować przed nami. Więc ważne jest, żeby też do niego się tutaj dostać.
I wystarczy. I teraz przejdziemy sobie do przedramienia. W przedramieniu i później dłoni, jak będziemy pracować, zresztą tutaj w tym obszarze też, jeżeli jesteśmy na takim etapie życia, że dawno z ciałem nie pracowaliśmy, czyli obojętnie z jakiego powodu, to nasze, nasze ciało było powiedzmy pod względem jakiejś aktywności fizycznej w takiej powiedzmy w przerwie, na wakacjach, no to może być tak, albo nie masowaliśmy ciała, to może być tak, że nawet taki niemocny dotyk y, może być bolesny. I dobrze jest wtedy sobie troszkę na początek pougniatać ciało. Pougniatać ciało. Tak, tak po prostu podotykać, żeby, żeby je przygotować. I teraz zrobimy sobie to samo na przedramieniu, co wcześniej, czyli tutaj pięć, osiem, dziesięć razy w górę, na górnej części. Mogą wystąpić właśnie takie zwapnienia tkanek, <clears throat> jeżeli one dawno nie były masowane, dotykane, czy nie było żadnej pracy. I teraz od wewnętrznej strony i od zewnętrznej. Więc też mm, nie bójmy się tego dotyku, ale dajmy sobie czas, żeby przystosować właśnie mm, ciało do takiej pracy. I wewnętrzna część. Całą dłonią. Całą dłonią. I wystarczy. Teraz możemy tutaj takim ruchem, jakbyśmy yy, yy, chcieli się złapać, troszkę nadgarstek rozmasować, rozluźnić. Robimy to po to, żeby mm, popracować z tym płynem, dać taki sygnał do tego, że będziemy za chwilę go transportować w górę do węzłów chłonnych. I wystarczy. No i teraz dłoń. Teraz dłoń. Jedną dłoń kładziemy na drugą i wchodzimy też tutaj między te przerwy, między palcami i masujemy całą dłonią w górę. Dociskamy delikatnie i całą dłonią w górę.
I znowu tutaj pomiędzy kostkami, pomiędzy ścięgnami może nam się bardzo dużo tych płynów w szczelinach zbierać. Tu jest dość dużo właśnie różnych szczelinek. I wystarczy. I teraz delikatnie każdy palec. Powiedzmy od kciuka zaczynamy
I
i przez palec wskazujący
T
i środkowy. Szczególnie jeżeli czujemy, że nasze dłonie są, czy widzimy, czujemy, że nasze dłonie są opuchnięte, no to troszeczkę dłużej można się tutaj zatrzymać, żeby opracować sobie ten obszar. I mały palec. Wystarczy i jeszcze tutaj te szczelinki, jakbyśmy tak się chcieli dostać od środka na zewnątrz. Też to jest dobry taki moment, kiedy jesteśmy ze sobą w kontakcie, żeby pomyśleć, właściwie poczuć, jak się ma nasze ciało, gdzie my jesteśmy ze swoim ciałem. Jak dobrze jest dać mu trochę uwagi, bo to dajemy tę uwagę sobie. Trochę uczucia, to tak jak mm, mamy małe dziecko, tulimy do siebie, to mamy w tym jest zawsze tyle miłości, tyle czułości, tak chcemy po prostu to utulić do serca. No to tak ze sobą też dobrze od czasu do czasu sobie właśnie się tak utulić. No i teraz przeprowadzamy to wszystko, ten cały płyn, który udrożniliśmy w górę. Zabieramy dłonią w górę. Z dłoni przez przedramię w górę. W górę, w górę. I teraz z boku przemieszczamy cały ten uwolniony płyn limfatyczny, inaczej chłonkę, w górę do węzłów chłonnych i jeszcze tutaj.
I wędrujemy wyżej. Czasem może nam też towarzyszyć takie uczucie takiego zakłopotania, jeżeli dawno nie dotykaliśmy siebie w taki sposób. Ale zapewniam Was, że nasze ciało będzie absolutnie wdzięczne. Każdy dotyk to jest naprawdę ogromna dawka miłości dla siebie. I teraz od wewnętrznej strony. Czyli to, co najpierw zrobiliśmy, to udrożniliśmy ten płyn i wszystkie naczynia, po to, żeby nigdzie nie było zastojów. A teraz przemieszczamy go w kierunku węzłów chłonnych. Żeby odprowadzić do węzłów chłonnych, potem pamiętamy, wszystko to jest odtransportowywane do nerek i ostatecznie wydalane przez pęcherz. I wystarczy. I jeszcze góra, czyli zabieramy, sięgamy dłonią tyle, ile umiemy, przez tył do pachy i stąd zabieramy. I teraz znowu, jeżeli tutaj węzły chłonne po tej stronie albo ich nie mamy, albo są chore, to przetransportowujemy sobie na drugą stronę. Wcześniej trzeba te węzły chłonne też aktywować. Przetransportowujemy sobie na drugą stronę i zabieramy je też w dół do węzłów chłonnych w pachwinie, bok ciała sprowadzamy w dół do pachwiny.
I wystarczy. No i teraz pora na drugą rękę. Zróbcie dokładnie tak, jak przed chwilą zrobiliśmy rękę prawą. Zróbcie dokładnie to samo po lewej stronie, pamiętając o zachowaniu tej kolejności. Jeżeli węzły chłonne są albo chore, albo wycięte spod tutaj lewej pachy, to przemieszczamy sobie potem wszystko do prawej strony, tak żeby ten płyn limfatyczny przy tej całej pracy nie, nie utknął tutaj, nie został. No i ja za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję za towarzystwo. Czekam jak zwykle na Wasze komentarze. Napiszcie proszę, jakie odczucia z ciała, co się zmieniło. Ten, ten drenaż można sobie wykonywać codziennie, naprawdę bez, bez żadnych przeszkód. To bardzo dobrze zrobi, nie tylko na układ limfatyczny, ale również na takie rozmiękczenie powięzi, odsztywnienie mięśni, o którym też już bardzo dużo mówiłam. I to nam pozwoli potem przejść w kolejnym filmie do pracy nad um, usuwaniem y, tych tak zwanych pelikanów, do wzmocnienia tych mięśni y, i rozruszania obręczy barkowej. Więc ja gorąco, gorąco zachęcam y, do subskrybowania kanału, polecania znajomym, do śledzenia tego, co będę dla Was znowu przygotowywać. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.